Szczęść Boże! Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk i witam Was w dwieście dziewięćdziesiątym piątym odcinku podcastu Fundamenty Wiary, w którym wspólnie zgłębiamy katechizm Kościoła katolickiego. Codziennie, krok po kroku, odkrywamy bogactwo naszej wiary, by lepiej rozumieć nauczanie Kościoła i umocnić naszą osobistą relację z Bogiem. Skierujmy nasze myśli do naszego Pana. Ojcze, Ty kochasz każdego człowieka, szczególnie tego słabego i chorego. Napełnij nas współczuciem i szacunkiem wobec chorych, a w eutanazji pomóż nam dostrzec naruszenie Twojego suwerennego prawa do życia i śmierci. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W punktach od dwa tysiące dwieście siedemdziesiątego szóstego do dwa tysiące dwieście siedemdziesiątego dziewiątego mowa jest o eutanazji i opiece nad ludźmi terminalnie chorymi lub w stanie wegetatywnym. Katechizm nie dopuszcza zamierzonego pozbawienia życia, wskazując, że właściwą postawą jest troska paliatywna, łagodzenie cierpienia i towarzyszenie człowiekowi w jego ostatnich chwilach.
Eutanazja. Osoby, których sprawność życiowa jest ograniczona lub osłabiona, domagają się szczególnego szacunku. Chorzy lub upośledzeni powinni być wspierani, by mogli prowadzić w takiej mierze, w jakiej to możliwe, normalne życie. Eutanazja bezpośrednia, niezależnie od motywów i środków, polega na położeniu kresu życiu osób upośledzonych, chorych lub umierających. Jest ona moralnie niedopuszczalna. W ten sposób działanie lub zaniechanie działania, które samo w sobie lub w zamierzeniu zadaje śmierć, by zlikwidować ból, stanowi zabójstwo głęboko sprzeczne z godnością osoby ludzkiej i z poszanowaniem Boga żywego, jej Stwórcy. Błąd w ocenie, w który można popaść w dobrej wierze, nie zmienia natury tego zbrodniczego czynu, który zawsze należy potępić i wykluczyć. Zaprzestanie zabiegów medycznych kosztownych, ryzykownych, nadzwyczajnych lub niewspółmiernych do spodziewanych rezultatów może być uprawnione. Jest to odmowa uporczywej terapii. Nie zamierza się w ten sposób zadawać śmierci, przyjmuje się, że w tym przypadku nie można jej przeszkodzić. Decyzje powinny być podjęte przez pacjenta, jeśli ma do tego kompetencje i jest do tego zdolny. W przeciwnym razie przez osoby uprawnione, zawsze z poszanowaniem rozumnej woli i słusznych interesów pacjenta.
Nawet jeśli śmierć jest uważana za nieuchronną, zwykłe zabiegi przysługujące osobie chorej nie mogą być w sposób uprawniony przerywane. Stosowanie środków przeciwbólowych, by ulżyć cierpieniom umierającego, nawet za cenę skrócenia jego życia, może być moralnie zgodne z ludzką godnością, jeśli śmierć nie jest zamierzona ani jako cel, ani jako środek, lecz jedynie przewidywana i tolerowana jako nieunikniona. Opieka paliatywna stanowi pierwszorzędną postać bezinteresownej miłości. Z tego tytułu powinna być popierana.
Dziękuję, że spędziliście ten czas na wspólnym czytaniu Katechizmu Kościoła Katolickiego. Mam nadzieję, że dzisiejszy fragment był dla Was inspiracją do dalszych duchowych poszukiwań. Jeśli macie pytania lub refleksje, zapraszam do pozostawienia komentarza pod filmem na YouTubie lub wysłania maila do naszej redakcji na adres redakcja małpa misericordia kropka media kropka p l. Pamiętajcie, że wiara umacnia się, gdy się nią dzielimy. Dlatego zachęcam do rozmów z bliskimi i dzielenia się treściami naszego podcastu z innymi. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku Fundamentów Wiary. Niech Bóg Wam błogosławi.